Szczęść Boże. Konferencja prasowa Konfederacji Korony Polskiej. Temat: afera podkarpacka. Nowe otwarcie, a może też Układ Podkarpacki kontratakuje. Taki jest tytuł. Zajmujemy się patologią systemową w lecznictwie, w szpitalnictwie podkarpackim. Patronami, kreatorami tej patologii ojcowie regionu, sam marszałek województwa podkarpackiego, pan Ortyl, ze mną na tej konferencji pan Andrzej Szlęzak, były prezydent Stalowej Woli, dziś przewodniczący Komisji Rewizyjnej Sejmiku Podkarpackiego, autor raportu o tych sprawach, który ja roboczo przyzwyczaiłem się nazywać raportem Szlęzaka, pan Jacek Kotula, radny Sejmiku Podkarpackiego z ramienia notabene Prawa i Sprawiedliwości, przepraszam za słowa. Pan Jacek Kotula jest członkiem Komisji Zdrowia w Sejmiku Podkarpackim. Pan Jacek Ćwięka, szef struktur Konfederacji Korony Polskiej na Podkarpaciu. Pan Włodzimierz Skalik, Konfederacja Korony Polskiej, sekretarz generalny naszej partii i szef biura Konfederacji w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej. Paweł Wołoszczuk, zastępca dyrektora biura Konfederacji w Sejmie. Dokonałem prezentacji, a teraz oddaję głos naszym specjalnym gościom, którzy z tymi sprawami musieli przybyć tutaj do Sejmu, do Warszawy po to, żeby wreszcie wybrzmiało to, jak jest źle i jak dalej być nie powinno, ponieważ tam w regionie samowola i, jak przypuszczam, poczucie bezkarności po stronie władzy sprawia, że choć raport gotów jest już od szeregu miesięcy, choć pan Jacek Kotula w tych sprawach staje jako dzielny szermierz już od szeregu lat, to dalej wszyscy zachowują się tak, jakby się nic nie wydarzyło. Pan Jacek Kotula, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział poseł Grzegorz, jestem członkiem Komisji Zdrowia i od półtora roku próbuję wyjaśnić pewną sprawę w szpitalu wojewódzkim nr 1 w Rzeszowie. <clears throat> Mianowicie chodzi o to, że ten szpital jest od półtora roku systematycznie niszczony przez pana Władysława Zenona Ortyla, marszałka województwa podkarpackiego z Prawa i Sprawiedliwości, który jest jednocześnie szefem regionu PiS-u. Chodzi o to, że poczucie bezkarności tego pana już przechodzi wszelkie granice. Powyrzucał najlepszych lekarzy z tego szpitala na czele z panem profesorem Krzysztofem Gutkowskim, profesorem belwederskim, tytuł nadany przez pana prezydenta Dudę, z dnia na dzień, bez żadnego powodu, roznosił anonimy na tego profesora. Bezczelność i poczucie bezkarności jest tak duże, że pan marszałek może sobie rozpisywać różne konkursy na usługi medyczne i może nawet wskazywać w tych konkursach, jaka firma ma wygrać, z góry już wiadomo. Poczucie bezkarności jest takie, że powołał swojego dyrektora do szpitala, który podczas Komisji Zdrowia parę miesięcy wcześniej mówi, że te wszystkie umowy i papiery do konkursu są przygotowane przez pana, który wygrał ten konkurs. Także wszystko jest z góry ustalone, nikogo się nie boją, mawiają, że białe jest czarne, że wszystko tak musi być, a my mówimy, że stop niszczeniu Podkarpackiej Służby Zdrowia, ponieważ wprowadza się taką pseudoprywatyzację. Do publicznych szpitali są wprowadzane prywatne podmioty, które wyławiają co lepsze kąski i na przykład jeśli chodzi o robotyzację, przygotowano sobie umowę na świadczenia bardzo niekorzystną dla publicznego szpitala. W tej umowie, która przygotowała sobie firma, która wygrała tą firmę, ten przetarg, także to jest jakiś nonsens. I ta firma zapisała sobie, że wszystkie koszty po stronie szpitala są, czyli pobyt pacjentów, wszystkie leki, sale operacyjne, powikłania, ubezpieczenia. Wszystko jest w koszt szpitala publicznego, a oni mają zyski. Nawet tak jest napisane, że co miesiąc oni zyskują 170 tysięcy złotych, czy operują dwie operacje, czy 5, czy w ogóle, czy 16. Także drenowane są publiczne pieniądze pod płaszczykiem informatyzacji, pod płaszczykiem innowacyjności i po prostu tego lekarza, który się nie godził na to, pozbyto się z dnia na dzień. Pozbyto się także jego zastępcę, dlatego że przyjął na leczenie do szpitala księdza. Za to, że kapłana katolickiego przyjęto do publicznego szpitala, pozbyto się doktora Partykę. Także to jest następny skandal w naszym katolickim szpitalu.
Poza tym była kontrola przeprowadzona przez Urząd Marszałkowski i podczas tej kontroli wyszło szereg nieprawidłowości, które z poczuciu bezkarności po prostu wyśmiewa sam marszałek. Na przykład niszczone były dokumenty, przyjmowane były do pracy osoby, które nie pracowały, a miały zapłacone, były ustawiane przetargi, były organizowane nocne konkursy, na przykład, które z dnia na dzień o 12 w nocy było puszczane na stronie, a na drugi dzień o 12 już było wyniki konkursu, podustawione osoby. Były po prostu w ten sposób jest tylko jeden z przykładów, że no, nie dzieje się dobrze, my to mówiliśmy, wyjaśnialiśmy to. Przez półtora roku nie możemy się przebić no, z wieloma tymi sprawami, ponieważ kryje to wszystko pan marszałek Władysław Ortyl, który jest szefem Podkarpackiej Służby Zdrowia. Notabene no, Podkarpacie jest jednym z rekordowych służby zdrowia w sejmiku, tak, w sejmiku, w zarządzie.
Szefem tak.
On odpowiada za 7 szpitali. I po prostu jest tak, że my jesteśmy na szczycie tej listy, gdzie jest liczba nadwymiarowych zgonów na Podkarpaciu. No, dlaczego ludzie muszą umierać tak dużo na Podkarpaciu? Ponieważ rządzi nimi pan marszałek Ortyl, który no, jest jednocześnie, tak jak powiedziałem, odpowiedzialny za służbę zdrowia. No i my tu nie możemy się na miejscu przebić, ponieważ są blokowane wszelkie media, wszelkie prace i Komisja Zdrowia sprawy powierzyła Komisji Rewizyjnej i Komisja Rewizyjna przygotowała raport. I na temat raportu powie przewodniczący Komisji Rewizyjnej.
Pan prezydent Andrzej Szlęzak.
Szanowni Państwo, że koledzy się przesuną. Sygnuję swoim nazwiskiem raport na temat tego, co stało się w szpitalu klinicznym nr 1 w Rzeszowie, a co można nazwać pewnym modus operandi władz samorządu województwa, modus operandi również PiS-u w tym wymiarze województwa podkarpackiego. Najkrócej mówiąc, chodziło o to, żeby do szpitala wprowadzić prywatny podmiot, który zarabiałby bardzo duże sumy. Myślę, że tutaj w grę wchodzą setki tysięcy złotych, a może i miliony, jak kolega podpowiada. Natomiast wszelkie obciążenia, koszty zostały przerzucone w sposób taki jawnie bezczelny, z naruszeniem wszelkich uregulowań prawnych dotyczących takich spraw, zostały przerzucone na szpital. Dość powiedzieć, że proszę Państwa, jeżeli w przypadku operowania robotem Da Vinci jakaś operacja by się nie powiodła, to konsekwencje finansowe tego ponosi szpital, a nie właściciel urządzenia czy lekarz, który operację przeprowadził. No i to sobie wpisano w projekt umowy, niczym się nie przejmując. Jest to jawne jakieś takie naciąganie. Stwierdziliśmy również, że zostali w sposób taki haniebny, z pogwałceniem prawa, no i jakichś zasad moralnych również, zwolnieni lekarze, których uważano, że będą przeciwni takim praktykom.
No, hasłem wprowadzenia robota Da Vinci jest unowocześnienie usług medycznych, danie większej możliwości leczenia różnych powikłań pacjentom. No, my nie jesteśmy przeciwni postępowi, jeżeli chodzi o medycynę. Jak najbardziej jesteśmy za, ale na pewno będziemy przeciwni hasłom postępu medycznego, które mają pokrywać różne takie hochsztaplerskie działania zmierzające do tego, że ktoś sobie tanim kosztem napycha kieszenie, a cierpią na tym pacjenci i podatnicy w województwie podkarpackim. Proszę Państwa, raport, który sygnuję, opisuje dokładnie całą tą sytuację i jednoznacznie wskazuje, że osobą, która jest odpowiedzialna za to sprawstwo kierownicze, jest marszałek województwa. Ten raport został przedstawiony na komisji rewizyjnej, ale komisja rewizyjna ten raport odrzuciła, czy też go nie przyjęła głosami głównie radnych PiS-u i tak jakby nie przyjęła.
Znaczy nie odrzuciła, tylko podtrzepnięto radnym, że lepiej będzie, jak w ogóle nie będą procedowali tego raportu.
No pod tym, no ale było głosowanie, czy przyjmujemy raport, czy nie, więc większość członków komisji, którą ma PiS, głosowała przeciw. I to jest rzecz, dzisiaj przyjechaliśmy tutaj do Warszawy, ponieważ wnioski raportu są takie, że komisja rewizyjna wyczerpała swoje możliwości dochodzenia do prawdy, ponieważ nie ma instrumentów prawnych, które mają takie instytucje jak prokuratura czy Centralne Biuro Antykorupcyjne. I dzisiaj w tej teczce mam zawiadomienia do tych wszystkich instytucji,
Pokażmy je.
że
Ja przytrzymam.
Czyli to jest prokuratura, CBŚ, CBA, NIK i UOKiK.
tutaj mamy te wszystkie z potwierdzeniem, że wpłynęły te dokumenty, że wpłynęły do czterech instytucji. To jest Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, Najwyższa Izba Kontroli, jest to Centralne Biuro Śledcze Policji i Centralne Biuro Antykorupcyjne. Do tej instytucji złożyliśmy zawiadomienia podejrzenia popełnienia przestępstwa. No i czekamy, że coś w tej sprawie się zrobi, bo do tej pory jakby no, sprawa jest tu i ówdzie znana, ale nie ma żadnej reakcji. W zasadzie no, wyszły kolejne sprawy związane z tymi bezprawnymi i haniebnymi moralnie działaniami, bo tutaj wspomnianego profesora Gutkowskiego próbowano jakby wrobić w jakieś łapówki i anonimy, ale myśmy doszli do osób, które wskazywano, że są autorami tych anonimów, one się wszystkiego wyparły.
I to jest kolejne takie działanie bezprawne, w zasadzie prokuratura powinna się tym zająć, które miało oczernić niewinnych ludzi, a profesor Gutkowski to specjalista najwyższej klasy i mający również znakomitą opinię u pacjentów, którym już można liczyć w tysiącach, którym bardzo pomógł. Stąd nasza wizyta dzisiejsza w Sejmie i nasze zapytanie takie no, w stronę radnych PiS-u i w ogóle struktur PiS-u, bo to jest jakby takie działanie PiS-u polegające na tym, że no, co nam zrobicie? No, mówcie sobie, co chcecie, udowadniajcie, co chcecie, tylko co nam zrobicie? No nic nam nie zrobicie. Kiedy ja przedstawiłem ten raport, wszyscy radni znali jego treść i nikt z radnych, mówię również zwłaszcza o radnych PiS-u, nie zakwestionował żadnego faktu, żadnej konkluzji z tego raportu. Czepiano się tylko pewnych spraw formalnych, a na przykład tego, że to powinien być, to się nazywać protokół, a nie raport i tak dalej, ale w kwestiach zasadniczych nikt niczego nie zakwestionował. Ten raport również znany jest na przykład zarządowi województwa podkarpackiego i nikt niczego nie podważył w tym raporcie. Natomiast no, udaje się, że dopóki to nie jest formalny dokument w sejmiku, no to sprawy nie ma, prawda? My pytamy tutaj, zadajemy pytanie, no, w tym poczuciu bezkarności PiS-u, pana marszałka Ortyla, no to co jeszcze pan marszałek Ortyl musiałby zrobić, żeby uznano, że najwyższy czas, żeby go odwołać? No my uważamy, że w tym raporcie argumenty za tym, że wyczerpały się wszystkie przesłanki, które powinny obligować sejmik do odwołania marszałka, zostały spełnione, no ale na razie jakby jeżeli chodzi o radnych PiS-u, i to jest metoda działania również, powiedziałbym, partii PiS na Podkarpaciu. Robimy, co uważamy, co chcemy, czy prawo, czy to jest zgodne z prawem, czy nie, to tym gorzej dla prawa. I co nam zrobicie? No więc my próbujemy jakoś odwołać się do opinii publicznej, żeby zrozumiano, że najwyższy czas rzeczywiście coś z tym zrobić. Dziękuję.
Panowie Jacek Ćwięka i Włodzimierz Skalik na temat afery podkarpackiej 2.0.
Szanowni Państwo, mówi się powszechnie, że Podkarpacie to jest bastion PiSu. I ja się z tym mogę zgodzić, to jest bastion PiSu, ale PiSu, który po prostu popełnia przestępstwa. I takim pierwszym, który to popełnia bardzo bezpośrednio, jest właśnie marszałek województwa Władysław Ortyl. Jako mieszkaniec Podkarpacia obserwuję te działania już od kilku lat i bezpośredniość tego łamania prawa, tego popełniania przestępstw po prostu jest skandaliczna. Ten raport przygotowany przez pana radnego Andrzeja Szlęzaka, przez komisję rewizyjną jest druzgocący.
To jest ponad 800 stron dokumentów, które jasno wskazują na łamanie prawa przez człowieka, który pełni taką funkcję, czyli zarządza całym województwem. To jest niedopuszczalne i jeszcze w dodatku na tyle jest bezczelny marszałek Ortyl, że nawet przestał odpowiadać na zapytania poselskie posła Grzegorza Brauna. Wobec tego z tego miejsca chciałbym zaapelować do wszystkich posłów z Podkarpacia, aby przyjrzeli się wreszcie tej sprawie, aby nie zamykali oczu na to bezczelne łamanie prawa, na to lekceważenie mieszkańców Podkarpacia, na to drenowanie budżetu województwa podkarpackiego przez marszałka Ortyla i jego ekipę. To jest skandal, to się nie powinno nigdy wydarzyć, a marszałek Ortyl powinien dawno zniknąć ze sceny politycznej, powinien być odwołany z tej funkcji, którą w tej chwili pełni. Dziękuję bardzo.
Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, pani premier Beata Szydło swego czasu ujawniła sekret sukcesu Prawa i Sprawiedliwości. Stwierdziła, że żeby rządzić, wystarczy nie kraść, ale nie dopowiedziała jednej istotnej kwestii. To stwierdzenie na podstawie tych doświadczeń powinno brzmieć: wystarczy nie kraść małych sum. Bo, szanowni państwo, ten przykład, jakżeż jasny, konkretny, który prezentują tutaj przedstawiciele władz samorządowych województwa podkarpackiego, pokazuje pewne systemowe rozwiązania, ale z całą pewnością możemy powiedzieć, że to, co dzieje się na Podkarpaciu, jest tutaj bardzo jasno i wyraźnie przedstawione, ale nie miejmy złudzeń, że w Polsce, w pozostałych regionach naszego kraju jest lepiej, jest inaczej. Poselska Komisja, Parlamentarny Zespół do spraw naruszeń prawa w związku z COVID-19, powołany w grudniu 2020 roku z inicjatywy posła Grzegorza Brauna, ma już bardzo pokaźny dorobek świadczący o tym, że taka sytuacja, z jaką mamy do czynienia na Podkarpaciu, jest również powszechnie spotykana w innych regionach państwa. Szanowni Państwo, to jest bardzo znamienne dla rządów bezprawia i niesprawiedliwości, że z jednej strony dokonuje się skandalicznych decyzji typu zamknięcie służby zdrowia dla Polaków, co w 2020 roku osiągnęło w skali Polski aż 2 miliony osób. 2 milionom Polek i Polaków Nadzorowany przez bezprawie i niesprawiedliwość system zdrowia odmówił dostępu do szpitalnej opieki w znaczącym stopniu właśnie na Podkarpaciu. I drodzy Państwo, skąd ta pycha i bezczelność? Bo się okazuje, że w tym samym czasie monstrualnymi kwotami pieniędzy przekupywani są pracownicy służby zdrowia, którzy otrzymując miesięcznie dodatkowych, tak zwanych dodatków covidowych w kwocie 15 i więcej tysięcy złotych na miesiąc, nie reagują na te chore sytuacje w poszczególnych placówkach zdrowia. I szanowni Państwo, chciałbym tutaj powiedzieć, że tylko Konfederacja jest nadzieją na tą zmianę, ponieważ źle w służbie zdrowia było pod rządami wielu rządów, tak? Tych, które mają swoje źródła w Magdalence. Tylko Konfederacja, która nie ma tam tych korzeni, jest w stanie zagwarantować, że po zmianie, po odsunięciu od władzy Prawa i Sprawiedliwości, a co jest przecież tylko kwestią czasu, marszałek Ortyl i im podobni zostaną osądzeni i otrzymają to, na co zasłużyli. Dziękuję bardzo. Jeżeli są jakieś pytania.
Szanowni Państwo, zatem poddajemy pod waszą uwagę i rozwagę. Dziennikarze i wy, szanowni posłowie, koleżanki, koledzy, zwłaszcza z regionu Podkarpacia.
Marszałek województwa podkarpackiego Władysław Ortyl jest człowiekiem, który powinien ponieść nie tylko polityczne konsekwencje swoich działań i zaniechań. Podkarpacie nie jest i nie będzie jego prywatnym folwarkiem. Czy są jeszcze jakieś uwagi, koledzy, pytania? Nie widzę, nie słyszę. Kłaniamy się. Z Panem Bogiem.